A jo pucheroczek wylozłem na pniocek, z pniocka do dołecka, zabiłem robocka, z tego robocka zrobiła się gnida, a z tej gnidy wyskoczyły. I tak od ponad dwustu lat pucheroki chodzą w kwietną niedzielę po domach bibickich gospodyń i gospodarzy i swoje oracje wygłaszają. Szanowni młodzi przyjaciele, cieszę się, że dzisiaj razem z nami tę tradycję naszych dziadków, babć, naszych ojców kultywujecie.
To dawna historia. Na początku siedemnastego wieku przy dworze w Bibicach istniała średnia szkoła, przy, w której uczyli się przyszli żacy, studenci Uniwersytetu Jagiellońskiego. E, mieszkali oni w budynku, który nazywał się Kolonią. To byłby taki nasz współczesny akademik. Posiłki jedli w stołówce, jednak jedzenie tam było, szczerze powiedzmy, marne.
Tak jak we wszystkich stołówkach, tak.
No jasne. U mamy w domu jedzenie na pewno było lepsze. I <clears throat> po-, problem pojawił się, bo ci żacy zostawali na święta wielkanocne w kolonii. I na długo przed świętami wielkanocnymi właśnie zastanawiali się, co zrobić, aby na ich stołach świątecznych nie brakowali pokar- nie brakowało pokarmów. I wtedy wpadli na genialny pomysł. Postanowili, że przebiorą się za biednych chłopców. Ich strój był naprawdę skromny, taki jak mój. Czapka jak u krasnala ze słomy. W dzisiejszych czasach robimy ją z bibuły. Słoma wystająca z cholewek. Teraz akurat słomy nie, nie dało się czasem <laughs> znaleźć. E, e, kożuch odwrócony do góry futrem, tak?
No i co jeszcze? Kożuch, popatrz, widzę też. Tak.
E, policzki i broda dla niepoznaki były ubrudzone sadzą, na przykład gdyby dziewczyna chciała chodzić jako pucherok. E, w prawej ręce trzymali laskę, którą stukali przy wygłaszaniu oracji, zaś w lewej trzymali koszyk, do którego zbierali e, jedzenie.
No i co oni robili?
I oni postanowili, że rano w dzień Niedzieli Palmowej wyruszą w takich strojach e, chodzić po bibickich gospodach i odwiedzać gospodarzy i wygłaszać ich wym- im wymyślone przez siebie śmieszne mowy, które nazywały się oracjami. I mieli nadzieję, że dzięki temu, że będą wygłaszać te oracje, dostaną w zamian od gospodarzy e, kawałek kiełbasy, placka, jajka, a może nawet kawałek sera. Tak też było. Wracali do kolonii z pełnymi koszami.
Dziś niedziela palmowa, za tydzień Wielkanoc, chodzi po Bibicach pucheroków moc. I ja z nimi chodzę od domu do domu i głoszę oracje nieznane nikomu. O wodzie suchetniej, o wiedźmach z pastwiska i o banasiowym koniu, co zgubił kopyciska.
O paleniu sobótek na zieleńskim stoku i puszczaniu wianków w bibickim potoku. Oj, śmiała się gospodyni serdecznie i szczerze i wkładała do kosza jaja, sery świeże. A ja dziękowałem, nisko się kłaniałem i całą rodzinę Bogu polecałem.
Stańcie gospodyni, stańcie gospodarzu, bo już dzień nastaje. Pucheroki na podwórzu, popatrzcie się na mnie i rzetelnie obsłużcie i duże jajeczka do koszyka włóżcie. A na drewnianym moście wy gospodyni Pana Boga proście, aby się gromadził, ja na niego chodził.
Franek, a skąd masz takie słomiane paski?
Od dziadziusia. Przyszliśmy tu do was i orację głosimy. Dacie nam kołacza, to się posilimy. Pójdziecie do nieba albo i dalej, byście pucheroków poratowali. Leciał ptaszek z Krakowa, patrzy i słucha, ktoś woła. Asa ta drasa, asa ta drasa, patrzy i słucha, ktoś woła. Asa ta drasa, asa ta drasa, patrzy i słucha, ktoś woła. Nasz pucherok kolorowy, od stóp samych aż do głowy. Nasz pucherok kolorowy, z koszem chodzi na łowy. Lepiej daj mu coś, bo uczyni ci na złość. Wrzuć mu grosz i do brzucha coś. Czapka wysoka, kożuch trochę stary, prosi pucherok gospodarzy o dary. Przyjechał z Krakowa na kwietną niedzielę, by wam powiedzieć wiele. Głosi, głosi, gada, gada, laską stuka, koszykiem wywija, wszystkie kury pozabija, świnie przepędzi, krowy rozgoni, barany kijem pogoni. Jak mu nic nie dacie, to dwie gorki na płocie.
Pucheroki, nieboroki, dajcie ludziom święty spokój. Weźcie do koszyka coś i nie róbcie im na złość.
Bardzo dziękujemy. Gospodynie z Bibic już wam coś rozdają.
A ja mały pucherocek wylazłem na pniocek. Z pniocka do dołeczka zabiłem roboczka. A z tego roboczka baran i owieczka. A z tego barana mleko i śmietana. A z tej śmietany kościół murowany. Pacioreczki, dybioneczki za pasikiem noszę, a was gospodyni o porę jej proszę. A jak mi nie dacie, to mnie pogniewacie. To wam wszystkie garki porozbijam, co na piecu macie. Są bułki na mieście, idźcie mi przynieście. Są placki z twarogiem, pozostańcie z Bogiem.
Jechał wedle stępy, a tu chleb poczęty. Zaczął go krajać, baba zaczęła łajać. Nie łaj, babo, nie łaj. Wezmę cię w tańce. Nie pójdę, nie pójdę, bo mnie boli palec. A cóż ci w ten palec, ugryzł mnie padalec. Pójdźcie do nieba albo i dalej, byście Pucheroka poratowali.
Brawo. A teraz?
Co ty tutaj robisz, skoszpi pucheroku?
Po Bibicach chodzę od samego świtu. Zbieram do koszyczka kiełbasy, jajeczka. W kubełku śmietany jest odrobineczka. A ty co zebrałeś, starszy pucheroku?
Chodzę tu po domach, bo nie spotkasz chatę. Gospodyni tutaj są bardzo bogate.
Wyjdźcie z domu, gospodarze, przynieście nam chleba w darze, a będzie się wam darzyło, cały przyszły roczek dobrze żyło.
Brawo.
Popatrzcie się na mnie, dobrze mnie obszuście i duże jajeczka do koszyka włóżcie, żebym se nie myślał, żeście bardzo skąpi, kto pucheroka polubi, ten do nieba wstąpi.
Przyjechałem z Pińczowa na kwietną niedzielę, usiadłem na rogu stodoły, widzę dzieci wiele. Nie śmiałem się starej baby pytać, co z tych dzieci będzie, a ona mi odpowiada, każdy księdzem będzie. Cóż ty, Krzysztofio, lecisz na to parafio, uczyłbym się io, ale mi się nie chce, bo mnie bieda chełce, a stukam tu laską, koszyczkiem wywiją, jak mi nic nie dacie, to was powybiją.
Drodzy Państwo, chcielibyśmy rozdać nagrodę za najbardziej wiarygodny strój pucheroka przypominający zbliżony do tradycyjnego. I wyłoni, jury z Centrum Kultury wyłoniło takie osoby: Kamil Sobociński z Koszkwi, Kazimierz Liberacki z Zielonek i Piotr Sokół z Bibic. Brawa dla Kamila.
Na nadchodzące święta wszystkiego najlepszego, wesołych świąt, Wielkiej Nocy, spotkań rodzinnych przy wielkanocnym stole, wszystkiego najlepszego. A dzisiejsze oracje super. Myślę, że występ pana Józefa i wnuczki Zosi, kapitalne urozmaicenie dzisiejszego spotkania. Gratuluję odwagi i takiego preludium do tych oracji, które były. Dziękuję wszystkim rodzicom, opiekunom, którzy tak wspaniale przygotowali dzisiejszych aktorów, którzy widzę, że sobie bardzo fajnie radzą na scenie i nie przeszkadza im to, że ktoś z boku mówi super, tak ma być. Gratuluję, wszyscy jesteście zwycięzcami.
Ja również witam przede wszystkim Państwa serdecznie i samego dobrego na święta. W rodzinnym gronie, z pamięcią o tych, którzy z nami nie świętują i ku naszej pięknej, barwnej tradycji. Dziękuję bardzo.
No właśnie, symbolicznie w tym znaczeniu, ale ten o, tu. A tutaj wszystkie linie, że tak powiem, te osie, trzy, jakaś tam aksonometria jest utrzymana w tym, no co nie zawsze się udawało w innych. Ale to jest im należy to, że tak powiem.
Nie, ale tu jest dobre, bo są wierzby przynajmniej. Problem jest taki, że oni to się
To właśnie dlatego zapamiętałem, że jest palma, a nie wierzba.
No ta cukierkowa podobno jest naj, najcięższa. Najprostsza, matko. No na internecie wszyscy na Facebooku dziewczyny mówią, że to jest najcięższa. No te krokusy są, no to jest czasochłonne do roboty, na dole, nie? To jest. Nie, to pyk, pyk, pyk. Aha. Są czasochłonne do składania. Maki, róże i, i te chabry. No ale cukierkowe to moment. U nas jedna po prostu wbija, druga wbija. To nie problem żaden, no z niczym, ale tam na tej górze wszystko zjadają.